Wellman oficjalnie potwierdziła krążące od dawna doniesienia. Jest tak, jak ludzie myśleli. A jednak to nie były plotki. Producenci Dzień Dobry TVN oficjalnie potwierdzili, że już w najbliższą niedzielę z samego rana wyemitowany zostanie wyjątkowy wywiad, który Dorota Wellman przeprowadziła z Igą Świątek. Wszystko wskazuje na to, że podczas tej rozmowy nasza najlepsza tenisistka zdradzi wiele szczegółów na temat swojego życia prywatnego. Dorota Wellman jest jedną z najbardziej rozpoznawalnych prezenterek telewizyjnych w naszym kraju. Od wielu lat współpracuje zawodowo z Marcinem Prokopem. Ta para najpierw prowadziła Pytanie na śniadanie, by później wspólnie przejść do Dzień Dobry TVN, gdzie działają do dziś. Prywatnie, niewielu wiedziało, że pani Dorota jest wielką fanką tenisa. Nic więc dziwnego, że gdy producenci DDTVN postanowili zrobić wywiad z Igą Świątek, to padło właśnie na Wellman. Stacja potwierdziła oficjalnie, że już w najbliższą niedzielę o poranku wyemitowana zostanie szczera rozmowa Doroty Wellman z naszą najlepszą tenisistką. Potwierdziły się wieści w sprawie Wellman. To nie były plotki. Zobaczcie, co dla Was szykujemy. Rozmowa Doroty Wellman z Igą Świątek już w najbliższą niedzielę w Dzień Dobry TVN, czytamy w poście, który właśnie pojawił się na oficjalnym profilu śniadaniówki TVN na Instagramie. To jednak nie koniec. Już dziś, w przeglądzie newsów ze świata show biznesu, który od niedawna w DDTVN prowadzi Małgorzata Tomaszewska, pojawił się fragment zapowiadanego wywiadu. Na jego podstawie możemy wnioskować, że Iga zdradzi kilka szczegółów ze swojego życia prywatnego. Czas, kiedy mogę spotkać się z przyjaciółmi i pożyć takim życiem, które nie ma nic wspólnego z rywalizacją. Kiedy mogę zrobić to, na co żywnie mam ochotę, mówiła tenisistka pytana o to, co daje jej największą radość. Rozmowa została przeprowadzona krótko po tym, jak Świątek zrobiła sobie chwilę przerwy po przegranym półfinale wielkoszlemowego French Open. Teraz przed Igą bardzo trudny dla niej fragment sezonu, bowiem rywalizacja przenosi się na korty trawiaste, które dotychczas przysparzały najwięcej kłopotów naszej mistrzyni. Wielkimi krokami zbliża się Wimbledon.